Cześć, witam Was bardzo serdecznie w piątym vlogmasie, a dzisiaj jest siódmego grudnia. Mm, ogólnie sama się z siebie śmieję, bo jest godzina siedemnasta za trzy minuty, a ja się odzywam do Was dopiero na vloga. Wcześniej wam nagrywałam jakieś rzeczy, jak sprzątałam przed chwilą, bo dopiero co skończyłam. E, ale uznałam, że zrobię po prostu z tego weekendu vloga jednego z dwóch dni, bo dzisiaj miałam prób zajęcia, miałam od dziesiątej do czternastej jak co tydzień i potem jadłam tam obiad, strasznie byłam potem zmęczona, coś tam, coś tam, a jutro mam z drugiej strony występ i tam swój kostium. Właśnie dlatego tam jest i od dwunastej do czternastej jakoś mnie nie będzie, bo mam tam przez godzinę próbę, przez godzinę występ. Ale no to w sumie tak trochę mało ważne, w sensie to aż tak dużo czasu mi nie zajmie, także spoko, ale wiecie, jutro resztę czasu zajmie mi uczenie się, coś tam, coś tam, coś tam. Takie tam rzeczy, także jest jak jest. No dlatego uznałam, że nie ma co robić vloga z jednego dnia. A i w dzisiejszym dniu i w jutrzejszym dniu będzie się działo coś ciekawego, co warto pokazać, więc robię z dwóch dni. Zaraz lecę na zakupy z mamą, muszę się tylko <laughs> przebrać, bo mój strój jest bardzo, bardzo domowy. Ogarnę włosy, ale chyba też nie jakoś mega, także ogarnę włosy i lecę na zakupy. Muszę kupić prezent dla mojej koleżanki, którą wylosowałam na Mikołajki klasowe. I rozglądam się za prezentem dla mojej przyjaciółki, z którą robimy sobie nawzajem prezenty. Jeżeli chodzi o mój dzisiejszy outfitik, to jest on tak jak zawsze, czyli bardzo zwyczajny. Spodnie, które miałam na sobie wczoraj, whatever. Yy, I się pomyliłam wczoraj, powiedziałam wam, że są z Bershki, one są z Pull and Bearu, ale ja naprawdę kupuję tam albo tam spodnie, to są jedyne sklepy, w których kupuję spodnie, więc łatwo się pomylić. I bluza z Dumbem, Dumbo, nie wiem, czy to się odmienia. Bluza jest z Zary, ja ją kupiłam na Black Friday za pięć dych, więc mega okazja była, ale już takiej okazji nie znajdziecie, ale ta bluza jest cudowna, bo jest taka szersza, jest mega urocza, no. Spójrzcie na niego.
Ja już jestem po zakupach, jest dziewiętnasta trzydzieści cztery tam na łóżku i tam w torebce mam rzeczy, które kupiłam. Ogólnie nie pokażę wam tego, co kupiłam, nie pokażę wam, jakie prezenty robię i komu i w ogóle, bo niektóre osoby, boję się, że po prostu ktoś może to zobaczyć, jakaś osoba z klasy czy coś w tym stylu, bo kilka osób wie o tym, że mam kanał. E, także nie chcę, żeby po prostu ktoś sobie zepsuł, żebym komuś zepsuła tę niespodziankę, także pokażę wam dwa prezenty w... Ja to nagram jutro, w sensie, bo jutro raczej będę to pakować, więc jutro wam to nagram, a po prostu materiał z tego będzie w, w vlogu we wtorek albo we vlogu w środę. Przy okazji kupiłam dla siebie wosk z Yankee Candle za dziewięć złotych, prawie bez dziesięciu groszy. E, taki, on ma tak śliczny zapach, tak mi się podoba jego zapach. To jest lemon lavender, czyli cytryna, połączenie cytryny z lawendą. To jest tak piękny zapach, tak mi się on podoba. Drodzy, chciałabym wam pokazać, jakie cudowne spodnie mam od piżamy. Szkucne, żebyście bardziej widzieli. Um, no, o Jezu, spójrzcie. Śnieżynki granatowe, jakieś rzeczy, także takie zimowe, zimowe. A skarpeteczki mam takie czerwone sisy, one mają takie urocze reniferki po bokach. Drugie tak samo. Przygotowałam się do oglądania. Tutaj mam z moją tą, czyli kocyk, pingwinek, lampeczki. Tutaj ten, zaraz zgaszę ogólne światło. Tutaj widzicie mój nowy wosk. Mój nowy wosk się pali. W ogóle muszę wyczyścić ten kominek, bo mam kolacyjkę, herbatkę, komputer. Zaraz będę odpalać jakiś film na Netflixie. Wybrałam coś takiego jak Historia Kopciuszka, Świąteczne Życzenie. Ja zauważyłam, że gra w nim aktor, którego lubię, ale którego jeszcze nie przypomniałam sobie, <laughs> skąd go znam. Pamiętam go skądś, ale nie pamiętam z czego. Ale pamiętam, że był spoko. I Laura mm, Monroe? Nie pamiętam Monroe, Laura jakaś tam, która grała w Austin i Ally, też ją bardzo lubię, więc mm, fajnie. Mi się spodoba, jutro wam zrobię recenzję. Także pierwszy z pięciu filmów świątecznych obejrzany. Jak nie wiecie, o co chodzi, filmik o bullet journalu. <laughs> Cześć, witajcie w kolejnym dniu tego vloga. Dzisiaj jest niedziela, ósmego grudnia? Tak, ósmego grudnia. Jest godzina dziesiąta dwadzieścia trzy, czyli ja mam około godzinę do wyjścia z domu, bo mam dzisiaj kolejny <laughs> występ i muszę być na miejscu o dwunastej, więc mam tramwaj, to jak patrzyłam jedenasta trzydzieści i mam go jakoś... Godzinę mam próbę, potem od trzynastej do czternastej mam ten występ jakoś, więc pewnie czternasta trzydzieści, piętnasta będę w domu. Um, Jeszcze a propos wczoraj, to film, który wybrałam, to była Historia Kopciuszka Świąteczne Życzenie. I powiem wam, że strasznie mi się podobało, tak fajnie było tak wrócić do bajki, bo faktycznie bardzo to przypominało Kopciuszka, ale było jakby umiejscowione w rzeczywistości, tylko raczej to było, raczej to mało prawdopodobne jest, żeby taka historia miała miejsce, aczkolwiek i tak było bardzo ładne, bardzo fajna bajka, fajne piosenki mi się podobało, nie nudziłam się, także polecam. Będę dzisiaj piec pierniczki z mamą, także nie mogę się doczekać jej. Ogólnie ja wróciłam już z zajęć, w sensie z tego występu, ale powiedzmy, że to był występ nieważny. Zjadłam obiadek przed chwilą i zaraz, uwaga, uwaga, będziemy robić pierniczki z moją mamą, także coś tam wam postaram się ponagrywać, ale no raczej telefonem, bo nie chcę, wiecie, gdzieś tam ustawiać i tak dalej. Ja telefonem szybciutko mach, mach, zrobię jakieś ujęcia i nie mogę się doczekać, uwielbiam pierniczki, uwielbiam po prostu to, że już zaraz są święta i już tak te wszystkie rzeczy świąteczne są wprowadzone do mnie do domku też, także jej! Jedna miska, jedno pudełko, tu jedna blacha, tu jedna blacha i w piecu jedna blacha. Uważam pieczenie pierników za udane. Ja już się wykąpałam, jak po mnie widać po moim ręczniku na głowie. Um, użyłam dzisiaj peelingu, dzisiaj robię sobie takie małe spa, jak zazwyczaj w niedzielę. Niestety nie miałam czasu rano olejować włosów, bo po prostu miałam tą próbę, więc no nie robię tego, ale za to robię inne rzeczy.
Ja właśnie robiłam peeling pod prysznicem, tym co dostałam na Mikołajki. Jak nie widzieliście, to serdecznie Was zapraszam. No i teraz robię porządek ze swoimi brwiami, bo tego na kamerze nie widać, ale w lustrze to widzę i mnie to strasznie wkurza. Niestety, znaczy stety, mam gęste brwi. Niestety, co za tym idzie, rosną mi w niechcianych przeze mnie miejscach, czyli między brwiami, gdzieś pod brwiami, nad brwiami, gdzieś, gdzie mi tutaj po prostu to nie gra. Także teraz będę robiła z tym porządek po prostu. Ogarnijcie to, tak właśnie wyglądają moje statywy. A na półce taka przerwa między książkami. Polecam. Nakładam sobie maseczkę, ale chyba jednak pójdę z tym do kuchni. W sensie <laughs> do kuchni, do łazienki, bo coś tutaj wylatuje. Lecę nałożyć maseczkę i wracam do robienia moich paznokci, w sensie skróciłam je. Nie tak do końca, ale tak w miarę. Mocno, bardzo niektóre. I zaraz będę je malować odżywką. Tak mi jest ich szkoda. Dobra, moi drodzy, ja przed chwilą co zdjęłam moją maseczkę z twarzy, dlatego się teraz tak świecę, bo mam jeszcze tą resztkę na twarzy. I myślę, że już będzie koniec tego filmiku, bo jest dwudziesta pierwsza trzydzieści osiem, także ja będę tutaj ogarniać tylko trochę pokoju. Mam tutaj mały bałagan. No i będę szła powoli spać. Także jeżeli ten vlogmas Wam się podobał, to nie zapomnijcie o łapeczce w górze i o subskrypcji. No i nie zapomnijcie obczaić moich innych vlogmasów. Będziecie mieć tutaj anotację do playlisty. I jest ona również w opisie. Także do zobaczonka. Pa!